No można. Hej i siemano, z tej strony EcunabU, a dzisiaj pogramy sobie w Fortnite Battle Royale z...
O, Cox Team Oscar. Siemano.
I tak. Pod tym odcinkiem, jeśli uzbiera się jakaś ilość lajków, to w kolejnym odcinku musimy zrobić tyle samo killi. Albo więcej. Po prostu minimalny próg to jest tyle, ile lajków było pod tym odcinkiem. Nagramy to za kilka dni i powiem wam tak. Jeśli nie wykonamy w kolejnym odcinku tego progu, co był na tym odcinku zadany, na kolejny, to wtedy musimy wykonać karę. I kary piszecie w komentarzach. Na przykład, nie wiem, to jest tylko przykład. Musicie grać tylko z legendarnych broni albo epickich, coś takiego. Musicie mieć 5 broni różnego rodzaju, coś takiego.
Dokładnie.
Albo nie możecie używać leczenia, samym leczeniem, granatami, nie wiem.
I szczerze chcę tylko powiedzieć.
Różne można.
Nie, no ja myślę, no w sumie tak. Ja zapomniałem, co chciałem powiedzieć, ale przejdźmy może do gry.
<laughs> Dobra.
Jak mi się przypomni, to
Nagramy kilka filmów na zapas, bo mamy mega dużo zajęć, bo mieliśmy szkołę, przerwali nam szkołę i mamy teraz zadania w domu.
przez wirusa.
<laughs> Przez internet zadania.
Tak, i zadałem, i ja się śmiałem, dokładnie, ja się śmiałem, że może jeszcze będzie tak, że pracę klasową będziemy pisali przez internet.
No oczywiście, gościu.
<laughs> Ale tak może być.
<laughs> I tak, nagramy trochę na zapas, zaraz może się postaramy nagrać jeszcze odcinek z innej gry. I oczywiście, no, zaczynamy w sumie.
No.
I tak, jeśli dotrwałeś do tej minuty, dotrwałaś, to napiszcie pod spodem FFA, bo właśnie na taką miejscówkę lecimy. To jest Farma Furii, a
Plus agenci.
obok tutaj są boty z agencji. Podobne, bo tu jest agencja, a tu są boty z agencji. I lecimy sobie na te boty, tam robimy winy w sumie. Postaramy się w tym odcinku też zrobić wina. Ale jeśli będzie tak drużyny, to tak piąta, to też dobrze.
<clears throat> A dokładnie.
Mieliśmy kilka prób, ale mieliśmy dużo problemów technicznych, mikrofony, nagrywamy to już któryś raz, co nie?
No mega. Tutaj coś nam wyskoczyło.
Albo cheaterzy. <laughs> No, kilku cheaterów znaleźliśmy.
Dokładnie, bo cheaterzy byli. Byli.
Pozgłaszane, więc dobra. Sobie polecimy.
I może tą karę będą wymyślać widzowie lub jeśli widzowie się zgodzą, to może do jakiegoś youtubera się zgłosimy, żeby youtuber jakiś dał nam karę.
Tutaj.
Bo znam parę youtuberów.
No nie wiem.
Albo się spytamy twojego brata. Można.
Dokładnie.
Ale co on nam wymyśli, to nie wiem. Używajcie tylko samych maców.
Jeju.
<laughs> Nie, albo wędek.
Ej, przecież tak się nie da.
Może...
Tak się nie da.
Albo w następnym odcinku spróbujemy używać tylko wędek. Ale to nie jestem przekonany.
Wętek, a nie wędek. <laughs>
Wędek. Dobra, nie wiem. Nie jestem jakimś gościem od polskiego.
A co ja powiedziałem?
Profesjonalnym.
Wętek?
Nie umiem najlepiej polskiego, ale dobra.
Wenty? A ja powiedziałem wętek czy wędek?
Bętek chyba. Nie wiem, będek, bętek, coś takiego powiedzieć.
Właśnie to. Nie wiem, to źle mówię.
Tam jest niebieska broń jakaś.
Przepraszam, nie zwracajcie uwagi na mą ortografię, ale...
A, zablokowałem się.
Tu pompa była.
Chyba, nie wiem. Zamknij drzwi ze sobą.
Idziemy, jesteśmy na dużo likwidacji. Szybko, szybko.
Dobra, to ja mogę wbić, poczekaj.
Szybko.
To ja wbiję. A, dobra.
Czekaj.
Daj, to wbijam.
Ujo, ale agresywnie.
Ej, przecież ja mam 2 HP, gościu.
Uciekaj.
Dobra, ja już biorę gościa.
Idź, tu ostatni jest, uważaj.
Nie ma, było trzech.
Nie. Dawaj. Ja biorę skara, jeśli będzie
Najgorzej, jakby on nam teraz padł. Uuu, trafiłem ci najlepszy lód chyba, co nie?
Uuu. Lecz ja cię tak nie zostawię, proszę, dla ciebie ta heavy przynajmniej.
Wow, dzięki za epicką.
Bo wiem, że i tak byś mi oddał tą heavy.
Wiem, bo Oskar jest ogólnie lepszy z heavy.
<laughs>
Masz pompę.
Ja nie mówię, że jestem... Jak pompę?
Ej, daj mi, bo mam 2 HP.
Aha, a ty jedną będziesz miał.
<laughs> Super.
Tak. <laughs>
Ej, poczekaj. To sobie wskoczymy na jeszcze jedną skrzyneczkę, wam polecam.
A tak szybko zobaczymy. Strzelba taktyczna zadaje o jeden więcej od strzelby pompki.
Co? Wow. A ja jeszcze nawet nie wiedziałem tego, ale ciekawostka fajna.
To jest mega niesamowite.
Dobra, tu mamy luncha i tak.
Wiem. Wiem, sam się zdziwiłem.
Chyba do strefy lecimy lunchem, co nie? To, o, wam polecam wyjść tutaj tędy i po prostu pójść sobie tu na dół.
Ojej. Nie, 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 nie. Zostaw luncha.
Bo tu są skrzynki, można od razu pójść tam i do busa.
Zostaw luncha. Nie, bo to nie ma sensu w ogóle.
Nie, do... Czekaj, to jest... Nie wiem, nie. Do ciężarówki. <laughs> Super. Więc ciekawie.
No.
Nie jesteśmy jakimiś politystami. Nie wiem, jak się to mówi. Dobra. Nie wnikajmy.
Nie jesteśmy... No właśnie, nie wnikajmy w to. Nie wnikajmy.
<laughs> Dobra.
To może sobie pogramy taki luźny meczyk.
Oczywiście
Spróbujemy.
cała gra to jest tak content. Proszę dla ciebie, bandaże.
Jakby coś, to jest friendly content. Mamy taką nadzieję, że nam wyjdzie.
No.
Bo jeszcze nie zepsuliśmy friendly content. Ej, masz pójść na skrzynkę na dół.
Bo nie chcemy ogólnie, bo nie chcemy też nagrywać 100 razy.
Nie chcemy, aby nam obcięli zasięgi.
I nie chcemy, żebyśmy nagrywali to 100 razy.
Tak, aby nam nie obcinali zasięgów takich tam.
Biorę. <laughs> Biorę.
Bo wiem, jak obcinają, jak umieją obciąć zasięgi.
No. Ale to.
Kto to nie mówię?
Tak, ja... Strzelają.
Nie.
Tak, do mnie ktoś strzelił.
Nie, ja otworzyłem skrzynkę.
Ale ktoś do mnie strzelił. Bo widziałem.
To chodź tu!
Ktoś mnie chciał... Dawaj go.
Wracamy. Wracamy.
Dawaj go szybko.
Gdzie on? Jezus, tam. A, widzę go.
Leży. Nie ma sensu do niego iść.
Poszedł spać.
Nie, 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 nie.
Jakby coś tam poszedł spać.
Poszedł spać. Powiemy tak, poszedł spać i
Farba. <laughs>
tyle. Poszedł spać.
Ale ajmowcy z nas. O ja.
Tylko ci chcę powiedzieć tak. Ja nie mam żadnego...
Czemu ja mam same złote medale?
Biorę tą M-kę, okej? Mogę wziąć tą M-kę, bo ja mam Famasa zielonego.
Dostaję. A ja mam tego akacza. Chcesz akacza? Jakby coś to z tych broni snajpa akacz, to Oskar jest lepszy trochę.
Nie wolę M-kę.
Akacz to ja jeszcze ogarniam dobrze.
No to mogę tego akacza w sumie. Daj tego akacza.
Ej, drewno mi odjeżdża. Wodą.
Daj tego akacza, masz M-kę.
Nie, ja wolę Famasa. Nauczyłem się...
A to Famas gdzieś ci uciekł.
Wziąłem. Masz tu, możesz sobie wziąć.
Jest. Czekaj, mam niebieskiego PM-a, wiesz? Ja bym się na tego luncha i tak wrócił, wiesz?
Jeszcze wracam. A tu nic nie ma skrzynki?
Jest, jest.
Bo się ostatnio kampiliśmy w poprzednich rundach, jak mieliśmy rozgrzeweczkę. I to nawet ładna skrzynka, ci powiem.
Co jest?
Biorę. Elo.
Co?
Wziąłem. W ostatnim momencie wziąłem Skara.
Skarb.
Już zniszczyłeś skrzynkę.
Jakie? Złoty, złoty.
Epicki. Epic.
Ale wiesz, że i tak by ci wyleciał.
Co?
No i tak by ci wyleciał ten skarb.
A, to nie wiedziałem akurat tego. O, pudełeczko z ammo. O właśnie, ciekawe pytanie.
Tak, i tak ci wyleci.
A, można zaznaczyć. Myślałem przez chwilę, że nie można.
Jeśli zniszczysz skrzynkę, to znaczy, jeśli zniszczysz podłogę na przykład, to faktycznie
Dobra. To wypadnie. Dobrze, że to zrobili, bo poprzednio się nie dało połowę grać.
Wchodziło się do domku, skrzynka niby gdzieś była indziej, a tak naprawdę wchodziło się w skrzynkę.
No.
Po prostu się miało po skrzynkach.
Tak.
Ej, podejdź! No weź!
Ale wiesz, że tam bandaże były?
To nie widziałem. Dokładamy drewno.
Dobra, masz. Ja ci dałem. Lecz się szybko.
Ja też sobie dołożę, bo mam 30. Czekaj, zbieramy deski, zbieraj deski. Leć po deski, <laughs> szybko.
Ojeju. Ojeju, jak mało.
Oj, strefa.
Wolę już tą cegłę.
Ej, uciekamy, uciekamy. Na luncha. A, poleciliśmy na luncha. No, piechotę!
Chłopie, tym...
O, ktoś tu leci.
Typy. Typy. Ale dostał banie.
Jakby coś to się nie polepszyliśmy aż tak. Aż tak, aby być najlepszymi. Ale jest git z nami.
Najgorsze jest to, że strefa idzie. Poszłem spać.
Oj! Ja poszłem spać. Oskar. Gościu mnie chce tutaj położyć spać z farbą.
Ty poszłeś spać.
Dobra, podnieś.
A przynajmniej ma mało?
Nie gadaj. No, nie możesz przegrać. Jest, podnieś teraz.
Mam 11.
To szybko edytuj i podnoś. Nawet się strefą nie przejmujmy już w tym momencie, bo...
Mogę nie zdążyć.
Nie, no zdążysz, zdążysz.
3, 2, 1.
Podnosimy!
Jaki perfect timing.
To był największy perfect timing w mojej karierze chyba. Były lepsze. Że gościu już serio mu wskoczyła, a mnie uleczył.
Ależ
Dobra, teraz biegniemy, bo inaczej nie damy rady. Czemu mi się teraz pompa przeładowuje?
sekundę, ja chciałem tylko...
Dobra, podnoś! Podnoś. Już podnosicie.
Biegnij, biegnij, bo to...
Podnoś. Dobra, ostatnio udało nam się do połowy strefy. Biegliśmy, zobaczcie, stąd dotąd strefa.
Nie, nie. 3, 2, 1.
Więc było ciekawie.
Co? Co?
My robimy perfect timing.
<laughs>
Ale mamy minutę na to, więc nie jest to za długi czas. Szybko, run, run.
Dobrze, leć, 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 leć! Szybko! Nie chce mi się bieg włączyć. O nie.
<laughs>
Dobra, na farcie, może dobiegniemy, zdążymy. A jak tak, to cię rzucę do strefy.
Ja nie! Gościu, podnoś, podnoś!
Rzucę cię.
Podnoś!
Dobra, teraz szybciej zacząłeś, więc nie, nie zacząłeś.
Nie, nie.
O nie, ale bije po jeden, więc mamy git. O nie, chyba to przegramy.
4, 3, 2, jest, 1. Leżę. Dobra, to będzie fartowne.
Tak, ale mam poteczki.
Ej, w sumie jakbym cię wziął na ten...
Mam małe poteczki. Masz coś do leczenia?
Nie właśnie, bo nic z nich nie wyleciało. W razie co to cię wezmę na plecy jak W razie co to cię wezmę na plecy i tyle.
Już myślałem, że się nie podniosłem. Dobra, 10 sekund to trwa, więc nie najgorzej. To 10 HP nam schodzi.
Wiesz co? Ja bym poczekał w strefie chwilkę i żebyś mnie podniósł, bo będę miał więcej HP.
A, to ja też tak zrobię, ej. To nie weź wyjdź.
Ale poczekaj, to ja najpierw. Ej! Chłopie, ty szybciej ode mnie!
No o to mi chodzi.
Położysz się. Ale nie rozumiesz, ja miałem.
Wyjdę sobie. Ej, nie schodzi tego.
Ja miałem.
A, dobra, już. Dobra, już ja.
No nie, nie schodzi.
Nie, bo wyszedłem, bo podniosłeś. I wchódź. O nie, 4! To może biegnijmy!
Lećmy, lećmy. Bandaże biorę. <clears throat>
To dzisiaj będzie na perfect timing, tak total.
Czekaj.
Ej, łódka! Biorę łódkę, bierz bandaże. I wsiadaj! Wsiadaj!
Leć, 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 leć.
Ale to perfekt!
O ja cię. Nie perfekt, tylko fart.
To nie fart. Coś dzisiaj nie poszczęśliwiło nam się ze strefą.
Nie mam szans, nie ma szans.
Ja dziękuję.
Ale nie ma szans, bo bambiki takie idą przy strefie.
To tak, to na dzisiaj chyba będzie koniec.
Nie zgin.
Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie i walnijcie w dzwon. A jeśli zostaliście do tego momentu, obejrzeliście film, to napiszcie w komentarzach numer 14. Taki jak zajmujesz miejsce numer 14, napiszcie numer 14. Więc pójdziemy do lobby i możemy zrobić szybki przegląd sklepu.
Nieźle. Nieźle.
W sumie. Jak już jesteśmy, to można.
Dokładnie.
Sobie pójdziemy jeszcze się rozgrzewać i chyba nagramy z innej gry filmik.
A jeszcze szybki przegląd sklepu nikomu nie.
Więc będzie gicik.
Możliwe.
No. I będzie od razu na zapas, bo naprawdę jesteśmy naprawdę dużo nauki i takich tam. Dobra, pójdę do sklepu i tak. Pierwsze. A w sumie to jest... Czekajcie. Jest pakiet.
Ja mogę powiedzieć, co ja polecam. Ja mogę powiedzieć dokładnie.
Pakiet jest fajny. Strój. Stroczka z dodatkowym stylem. Okrągły. Plecak okrągły. Kilof oczobity. I 600 fałdolców. Fajny zestawik.
Inny to jest jeszcze tutaj Sierżant Konieczynka z trzeciego sezonu. Kolejny to jest garniec ze złotem, kilof z trzeciego sezonu. To wszystko od tego zestawu. Kolejny to jest kolejny skinek to jest Straszna Bajka.
Z trzecim.
Ona ma dwa style, taki z takim jakby wilkiem na głowie,
Tak jakby z kapturem i bez kaptura można.
kaptur z wilkiem i inny. I bez kaptura.
Ale wiesz co zauważyłem, że patrz, z kapturem, a jak schowa, to nie ma tego wilka.
No tak, też to zauważyłem. Tarcza, przywódca stada. Fajny skinek nawet. I kilof, mega ładny kilof.
Jeszcze jest łowczyni wilków malowanie.
Zły topór. Jeszcze jest łowczyni wilków. Polowanie i to się tak mieni. Tutaj można takiego wilka zaobserwować.
I tak, mogę powiedzieć, co ja bym polecał dzisiaj?
No powiedz.
Polecałbym zakupić sobie karnet, lecz go dzisiaj nie, lecz go w tym sezonie raczej nie będę miał. Co bym polecał jeszcze? Na pewno szansę, postać Dynamo za 1200, sopel lodu i chyba maniaczkę. Taką najlepszą mi się podoba.
Dobra, to lecimy teraz z moim przeglądem. Maniaczka jest w sklepie. Taki skinek jakby z K1 powrócił.
No,
A, i to tylko on jest od tego zestawu, więc ciekawie, myślałem, że więcej. A.
ja też.
Zoo. Dobra. Kolejny to jest zamaskowany cień skin. Mój się bardzo podoba. A teraz szczaiłem, że on nie ma w ogóle szyi. Sobie zobacz.
Co się stało?
On nie ma szyi.
O ja!
Ciekawostka. I tak, fajne ma bardzo plecak.
Co się... Ale mi się to zbugowało.
Mega mi się ten skin podoba.
Który?
Zamaskowany cień. Kolejny to jest Dynamo. A ten to jakby powrócił z tego, z MMA.
Lub z tego, z zapasów jakiś.
No. Kolejny to jest malowanie szczęściarz od Konieczynki, ale dopiero został wprowadzony w 8.
Tej MMA nie dawałem.
sezonie, więc ciekawe, bo w tych sezonach właśnie zaczęli dodawać takie style. Przed tym chyba już nie jestem pewny.
Ale co?
Taki, nawet te malowanie do pistoletu. Ciekawe. Nie wiem w którym.
To już chyba...
Szósty? Nie, nie szósty. Ósmy? Siódmy? Nie wiem, coś takiego.
No, coś takiego. Kiedy wulkan był?
Tak. To był ósmy.
Ale ten zwykły wulkan.
To był ósmy.
Tak, to był ósmy. Ale ten zwykły wulkan nie elektryk.
I tak. Fajny nawet, ale taki za bardzo, za mało elementów fajnych takich. Albo za dużo, nie wiem. Sopel lodu, kilofik fajny.
No.
Tylko trzeba uważać, jeśli się będzie biło kamień, aby nie pęknął.
Jeśli się nie mylę, to... Dokładnie. <laughs> Lub metal.
<laughs> Kolejny to jest terapia tańcem. Wprowadzony w piątym sezonie.
Jest taki
Taniec epicki, emotka.
szalony.
I kolejna emotka to jest emotka o nazwie Siadaj, wprowadzona w rozdział drugi, sezon pierwszy.
I to w tamtym sezonie.
Powiem tak. Emotka fajna, taka przyjemna, taka spokojna.
Fajne. No.
Nawet na czas patrzę.
A nie.
I dobra. Kolejne skiny to jest tak. Skin o nazwie Dowódczyni drużyny Konieczynek. Tak, wygląda jak zepsuty pies.
Koniczynek?
<laughs> I został wprowadzony w rozdziale drugim, sezon drugim.
Nie no, szczerze to
Jest za 800 fałdolców.
go wymyślę. Jak zauważycie, z tyłu głowy,
W mojej ocenie to jest mega średni. I tak, kolejny to jest do niego plecak, czterolistna konieczynka. Już trochę lepiej, ale dalej poszywany.
a zauważyłeś, że ten pies jakby ma zeza?
Tutaj. <laughs> O nie!
On ma zeza i z tyłu głowy on ma te śruby w głowie.
Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze, nie wiem, strój. To przypinam serduszka za wszystko.
Nie, może jakoś inaczej.
Nie. Albo strój, fajnie.
Niech będzie strój w sumie.
Dobra, kolejne to będzie mega ładny moim zdaniem skin.
Lub gwóźdź.
Szansa. Jest za 1200 fałdolców.
Dokładnie, to jest piękne.
Wprowadzony w rozdział drugi, sezon drugi. Duch wiosny. Część zestawu Duch wiosny. I do tego jest jeszcze plecak. Taki fajny z słuchaweczkami, idealnie by mi się przydały nowe. Nie no, żartuję, już mam.
Mi też.
<laughs>
Nie, no żartuję, też mam.
I tak. Ma tutaj pojemnik z ammo.
Ma bardzo fajne te.
Ma pojemnik z ammo. Można przyuważyć tutaj na nodze. I tak, do niej jest jeszcze wprowadzony zbierak z rozdziału drugiego sezonu drugiego z zestawu Duch Wiosny za 500 fałdolców.
Gdzie? A ma pojemnik? Ma. No, zbierak też fajny. Moim zdaniem fajny.
I z otrząsy to wszystko, a potem już karnety bojowe.
No i karnety bojowe.
Tutaj też.
Mogę powiedzieć, co mi się najbardziej podoba chyba w karnecie bojowym. I czego, i co jest tajemnicą? Że nie wiadomo kiedy, słuchajcie, nie wiadomo kiedy nastąpi następny sezon.
Pewnie jakiś z widzów napisze nam kiedy, bo my jesteśmy tacy, że nawet nie umiemy tego, nie wiemy jak po tym.
Nigdy nie wiadomo.
Ej, ciekawostka! Po schodach z tyłu jeździ bus. Nie, on lata na mapie. Dobra, to może tego nie było. <laughs> Dobra, tak. Ej, będzie przerwa techniczna w związku z aktualizacją.
<clears throat> No dobra, to może już kończmy to.
O 12 rozpocznie się o godzinie 9 czasu polskiego.
O!
A, 12:20. Nie, czekaj.
Wykrakałem.
What?
Wykrakałem kolejny sezon. <laughs> Ej, bo powiedziałem, że nie wiadomo, kiedy będzie kolejna, kiedy będzie kolejny sezon, a tu chłopie.
<laughs>
O nie, a kiedy?
Nie wiem, ale to nie wiadomo, czy sezon, bo jest przerwa techniczna, więc mogą mieć te bugi, jak mieliśmy na kreatywnym, że mogliśmy wlatywać.
Czekaj, co? Przerwa techniczna.
Graliśmy na kreatywnym, lataliśmy bez przenikania i chodziliśmy w teksturach. Stawaliśmy w miejscu i chodziliśmy po teksturach po całej mapce. Było ciekawie, można było strzelać, tańczyć, wszystko i nie było nawet tej osoby, po prostu znikała. Potem latałem na niewidce i szukałem Oskara i nie można było go zobaczyć. I tak, na dzisiaj to już by był koniec, więc cześć!
Siema.
Subskrybujcie kanał i zostawiajcie lajki, a przy tym walnijcie w dzwon. Wow!